Wchodzę tu tylko na chwilkę. Wyłącz silnik, Cezarze. M. Vanderbax, dyrektor. Powiedz panu Vanderbax, że Sknerus McKwacz chce go widzieć.
A w jakiej sprawie?
Chodzi o interesy. Męska sprawa. Ale jeżeli chciałaby się panienka dowiedzieć, jak się załatwia wielkie interesy, <laughs> to może pani robić notatki, panno... Panno...
Pani Vanderbax, milionera Vanderbax.
Pani jest dyrektorem tej spółki?
Jestem dyrektorem niejednej spółki.
A, teraz panią poznaję. No, czytałem o pani w tygodniku Dziecko Szczęścia. No, co za wybitna osobowość.
Naprawdę, dziękuję. Czego pan sobie życzy, panie McKwacz?
Przyszedłem złożyć pani ofertę nie do odrzucenia. No, więc odrzucają pani? A!
Nie byłabym najbogatszą kobietą świata, przyjmując głupie oferty. Żądam dwa razy więcej.
To rozbój!
To interes.
Ten dom jest za duży. Bieg przez czterdzieści siedem pokoi wykończy mnie. Witam w moim pałacu, pani Vanderbax.
Czarujący. Przypomina mi moją chatę w lasach pod Wiedniem. Mały, lecz przytulny.
Yy, tak, chcę go właśnie rozbudować. czterdzieści siedem pokoi to rzeczywiście trochę za mało.
Udało ci się, milionero. Sknerus się zakochuje. A jak się już zakocha, ty zdobędziesz to, co kochasz. Jego dom, przedsiębiorstwa i pieniądze. Miłość jest wspaniała. Miłość jest naprawdę wiele warta. <laughs>
O, spójrz, portfele dla niej i dla niego, kupmy je.
Jakiś ty romantyczny.
I wygląda tak głupio jak wtedy, kiedy opowiadał nam o tej swojej ukochanej Złotce.
Okazało się, że Złotka jest najpracowitszą istotą na świecie, nie licząc mnie. Szukaliśmy razem złota w śnieg i słotę. Bardzo polubiłem tę dziewczynę. Gdy nadeszła wiosna, mieliśmy całą górę bryłek złota i jeszcze większe plany na przyszłość. Spotkamy się o północy na dworcu, wspólniku.
Do zobaczenia, wspólniku.
Do licha, ale mam szczęście!
Wiem! Trzeba coś zrobić, żeby wujek przypomniał sobie Złotkę. Może wtedy zapomni o tej milionerze.
To genialne! Strzała milionery jest niczym w porównaniu ze strzelbą Złotki.
To powiem panu McKwaczowi.
On wie! Jest tak otumaniony, że mówi tylko: o, jakie to urocze!
Czy ty, milionero Van der Bax, bierzesz Sknerusa McKwacza na swego wspólnika na czas recesji i inflacji, w zyskach i stratach, na jeden rok podatkowy, dopóki was bankructwo nie rozdzieli?
Tak, tak, biorę go. Biorę go ze wszystkim, co ma.
Milionero, czy wychodzisz za mnie tylko dla pieniędzy?
Nie, nie tylko dla pieniędzy. Chcę mieć też twoje akcje, obligacje i całą resztę.
A czy ty, Sknerusie McKwacz, bierzesz sobie te oto milionery Van der Bax?
Jeśli powiesz tak, zobaczysz, jak ja celnie umiem strzelać.
Złotka, moja ukochana.
Ach, ty nic poniu, już ja cię oduczę oglądania się za innymi.
E, chwileczkę, Złotko. Cieszę się, że cię znowu widzę.
Powtórz to jeszcze raz, zdrajco.
Złotko, kochanie, nie wiedziałem, że ci na mnie zależy. Aż tak bardzo. Gały.
Jak zdobył pan tak ogromną fortunę, panie McKwacz?
To proste. Byłem mądrzejszy od mądrych, twardszy od twardych i umiałem się cofać.
Chcę zostać dyrektorem tego banku. Żądam najwyższej pensji, wysokiej emerytury i dwóch tygodni płatnego urlopu. Bez obawy, mam doświadczenie. W ósmej klasie byłem skarbnikiem.
O, zrozumiałem, że droga do kariery jest długa i wyboista. Spróbowałem potem szczęścia na poczcie. Ale tu tempa mojej pracy nie wytrzymał i telegraf, i szef. No w końcu został mi tylko zakład fryzjerski pana Loczka.
Masz tu zamiatać, wypełniać moje polecenia i podawać klientom okrycia. Zrozumiano?
Jasne, ale chcę mieć najwyższą pensję, emeryturę i dwa tygodnie płatnego urlopu rocznie.
Nie zapłacę ci nic!
Zgadzam się.
Pracujesz za napiwki, a teraz bierz się za czyszczenie butów klienta.
Tak jest. Już się robi, szefie.
Kilka godzin kułem w skamieniałym błocie niczym Michał Anioł w marmurze. To była moja pierwsza praca i nigdy w życiu nie pracowałem tak ciężko. Wreszcie skończyłem i lśniąca powierzchnia skóry odbiła moje zmęczone oblicze. No a wtedy on dał mi to. Pierwsze dziesięć centów własne.
Zdaje się, że dziesięć centów to było wtedy dużo forsy. Dziś nie kupisz za to nawet gumy do żucia.
<laughs> Oczywiście, że nie stałem się dzięki niej bogaczem. No a dla moich rodziców była całkiem bezwartościowa.
Na to tak ciężko pracowałeś? Ta moneta jest w Szkocji niewiele warta, tylko w Ameryce kupiłbyś za nią coś.
To nie jest taki zły pomysł. Ameryka kraj wielkich możliwości.
O, nie mogę zostawić ciebie ani mamy. Chcę zostać tu, w Szkocji, wąchać wrzosy i grać na dudach, tak jak ty, tato.
Żyjąc w ten sposób nie osiągniesz wiele. Zasługujesz na więcej. Musisz pracować głową, a nie rękami. Zasługujesz na więcej. Musisz pracować głową, a nie rękami. Zasługujesz na więcej. Musisz pracować głową, a nie rękami. Zasługujesz na więcej. Musisz pracować głową, a nie rękami.
Uczciwie zasłużyłem na każdy grosz, bo byłem uczciwy.
Lemoniada! Pijcie ile chcecie! Szklanka za centa!
No, no, kogo ja widzę? Nasza pracowita młodzież.
Sprzedaliśmy całą lemoniadę, wujku. Jesteśmy bogaci. Zarobiliśmy pięćdziesiąt sześć centów.
Jestem pełen uznania dla was. A liczycie netto czy brutto?
E, liczymy bardzo dobrze, wujku. Wiesz, że rachunki to nasz ulubiony przedmiot?
Nie, nie, jestem ciekaw, ile was kosztowały produkty. Nikt wam chyba nie dał cukru i cytryn za darmo.
Wydaliśmy nasze oszczędności.
No tak, jak wydaliście sześć dolarów, a zarobiliście pięćdziesiąt sześć centów, to co to znaczy?
E, że mamy za małe kieszonkowe.
Nie, to znaczy, że konieczne są pewne zmiany. Trzeba zmniejszyć porcje, dać mniejsze szklanki, podnieść ceny. No, i nie uważacie, że zyski będą większe?
Jasne, dziękujemy, wujku. Teraz będziemy tak bogaci jak ty.
Z czasem być może. Jeśli teraz robią tak marne interesy, to co się stanie z dziedzictwem Makwaczów, jak oni dorosną? W tej chwili odbieram pierwszy transport irlandzkiego płótna z Wyspy Szmaragdowej. Eee, ja, już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć radość klientów, gdy je zobaczą i moją radość, jak zapłacą. <laughs> Nie wezmę tego odkurzacza na wyprawę po skarby.
E, a więc zamierza pan szukać tego zatopionego skarbu?
Oczywiście, Cezar. Jestem najbogatszym kaczorem świata, bo podejmuję ryzyko.
Bandyci! Złodzieje! Politycy!